Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś wracamy do babcinych kwadratów. Lato trwa jeszcze chwilkę, także korzystajmy z tego i róbmy na szydełku. E, już kiedyś pokazywałam Wam babcine kwadraty, pokazywałam Wam torebkę. Jest to świetny sposób na e, zużycie resztek włóczek, no bo każdy kwadrat może być inny. E, I dziś mam taki pomysł, że pokażę Wam, e, zainspiruję Was, pokażę Wam kilka rzeczy, które możecie zrobić z tych kwadratów. Od razu też w opisie zamieszczę Wam linki do innych darmowych tutoriali, które Wam pokażą, jak daną rzecz wykonać, więc na początku pokażę Wam e, jakieś, myślę, osiem rzeczy, e, bo nie policzyłam. E, a potem e, w drugiej części filmu pokażę Wam e, dwa kwadraty, jak je zrobić, tutorial na szydełku, także nie przedłużając, przejdźmy dalej. Aha, jeszcze na początku nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i zasubskrybowaniu kanału, tak żebym wiedziała, że ma to sens i żeby kanał się coraz lepiej rozwijał. Ok, więc lecimy z pierwszą inspiracją i jest to oczywiście torebka. Tak jak Wam mówiłam przed chwilą, torebkę już jedną e, macie na moim kanale, ale ona składa się z takich malutkich, babcinych, typowych kwadratów. Torebek jest multum, jak piszecie sobie na YouTubie, to naprawdę jest masa filmów. Przy okazji od razu zamieszczam Wam tutaj e, taki schemat, który znalazłam na Pinterestie. E, on Wam pokazuje, jak możecie połączyć kwadraty, żeby uzyskać różnej wielkości torebkę. No i oczywiście ja torebkę też zrobiłam e, z włóczek, które zostały mi po ostatniej współpracy z Hobbii. E, I wygląda ona tak. I właśnie e, na taki kwadrat e, będziecie mogli znaleźć tutorial na końcu tego filmu, także jeśli jesteście zainteresowani, e, no to zostańcie ze mną dalej. No i torebka prezentuje się tak. E, tutaj właśnie do jej zszycia posłużyłam się tym schematem, który Wam e, pokazuję. Wszystkie kwadraty zszywałam ze sobą oczkami ścisłymi, więc po wewnętrznej stronie wygląda to e, tak. Tutaj jeszcze dookoła zrobiłam e, słupki, żeby to ładnie wszystko wykończyć i zrobiłam rączkę, która składa się ze słupków. I tak to wygląda, ja jestem bardzo zadowolona, więc to był pierwszy przykład tego, co możecie zrobić z babcinych kwadratów. Ja zrobiłam tą torebkę z takiego kwadratu. Pamiętajcie, że to nie jest konieczne, żeby zrobić go akurat z takiego kwadratu. E, właśnie to jest w tym super, że możecie użyć jakichkolwiek kwadratów chcecie, jakichkolwiek kolorów chcecie. Wszystko może być zupełnie kolorowe, a może być też w jednym kolorze. E, także e, nic nas tutaj nie ogranicza i to jest właśnie fajne w szydełkowaniu. No dobra, więc to była reklama torebki i teraz przejdźmy do drugiego pomysłu. Drugą rzeczą, którą chciałam Wam pokazać, jest również torebka, ale jak widzicie, jest to zupełnie inna torebka, mała torebka. Do jej wykonania potrzebujecie zaledwie dwóch granny squares. Ja myślę, że zrobię sobie taką torebkę z drugiego kwadratu, który Wam pokażę. I będzie to taki kwadrat.
Natomiast jeszcze tego już nie zrobiłam, dlatego na razie możemy sobie to tylko wyobrazić. Z jednej strony będzie taki kwadrat, z drugiej strony będzie taki kwadrat, będzie to złączone. Tu myślę, że będę popracuję jeszcze e, słupkami dookoła, tak samo na górze i potem zrobię ramionczko i będzie to coś takiego. Kolejna rzecz, którą możecie zrobić z kwadratów, jest to kapelusz. Ten kapelusz jest u mnie już na kanale, oczywiście link wrzucam Wam w prawym górnym rogu. Także jeśli jesteście zainteresowani, jak zrobić konkretnie ten kapelusz, to odsyłam Was do tamtego filmu. Ja do jego wykonania potrzebowałam pięciu kwadratów, e, skorzystałam z tych takich klasycznych kwadratów, natomiast to wszystko też można zamienić, więc to jest pierwsza propozycja, ale mm, mam też dla Was inną propozycję. Odsyłam Was do filmu Jenny Phillips, ona zrobiła zupełnie inaczej, zupełnie inną konstrukcję kapelusza, która też bardzo mi się podoba, więc myślę, że w przyszłym roku też coś takiego zrobię. Ona użyła czterech kwadratów. Na górze zrobiła po prostu na szydełku okrąg i zupełnie inaczej podeszła też do tego daszka. Także jest to bardzo ciekawa metoda i koniecznie zobaczcie też, co ona zaproponowała, bo myślę, że jest to też całkiem ciekawa sprawa. Kolejna rzecz, jest to już czwarta rzecz, jest to top. Tutaj również wrzucam Wam link do tego topu w opisie oraz do tego topu w opisie. Tutaj również mamy masę możliwości. Top możecie dopasować do siebie, może być krótszy, dłuższy. Możecie ustawiać kwadraty w ten sposób, a możecie je ustawiać w ten sposób, tak jak e, ja je zszyłam e, w torebce. Gdybym tylko nie zszywała e, tutaj dołu, to to również mógłby być e, top, także możliwości jest wiele. Odsyłam Was też do Dagny Zielińskiej, która zrobiła fantastyczny top z takich prostych kwadratów. Myślę, że to jest ekstra sprawa na początek drogi z szydełkiem, bo te kwadraty klasyczne są bardzo proste, także koniecznie obczajcie też to. Piąta rzecz, może niekoniecznie na lato, zależy jakich materiałów użyjecie, jest to sweter. E, tutaj też znajdziecie różne schematy, jak zszyć dane kwadraty. Oczywiście do tego swetra link wrzucam Wam w opisie. E, także tutaj też ogranicza Was w sumie tylko Wasza wyobraźnia, bo również inspiracji jest pełno. I tutaj w zależności od tego, jak chcielibyście wykorzystać sweter, e, możecie albo zrobić go z bawełny na cieńszym szydełku, poszukać takich kwadratów, które są mniej zbite, to znaczy są bardziej takie ażurowe, mają e, większe przerwy w sobie. Tak, żeby ten sweter był taką leciutką narzutką, którą możecie zabrać ze sobą, nie wiem, na plażę albo wieczorem, żeby się czymś przykryć. E, ale też możecie przecież zrobić kwadraty e, z wełny i e, poszukać takich właśnie zbitych kwadratów, użyć mniejszego szydełka niż zaleca producent włóczki, tak żeby one były ścisłe, przylegające do siebie i zrobić sobie sweter na zimę. Ale zostańmy jeszcze przy lecie. Kolejny pomysł, który wpadł mi w oko. Wydaje mi się, że pierwszy raz widziałam to u Sznurki na Instagramie. Jest to taka chustka, którą możecie zrobić z Granny Squares właśnie na głowę.
E, tutaj oczywiście musicie użyć, znaczy nie musicie, ale ja bym tak zrobiła. Użyłabym cienkiego szydełka, e, włóczki takiej maksymalnie na grubość trzy milimetry, żeby to było takie cieniutkie i delikatne i żeby tak e, fajnie na przykład uzupełniało Wasz strój. E, więc to jest kolejny pomysł. Mam nadzieję, że Wam się podoba, bo mi się podoba. Zostając jeszcze w klimacie letnim, e, ostatnia letnia propozycja, dość odważna, są to spodnie. E, na Pinterestie trochę się tego przewinęło. Zostawiam Wam link w opisie do darmowego tutorialu, jak wykonać takie spodnie. E, no na pewno zajmą one trochę więcej czasu, bo jeśli chcecie zrobić spodnie e, długie, no to, no to trochę to więcej zajmie, bo musicie po prostu naprodukować zdecydowanie więcej tych kwadratów, ale efekt jest bardzo ciekawy, myślę, że super by się sprawdził na jakiś festiwal. Możecie też zrobić zawsze spodenki krótkie i wydaje mi się, że tutaj też sznurki e, zrobiła kiedyś takie krótkie spodenki. Nie jestem teraz pewna, ale jeśli znajdę to zdjęcie, to Wam tu teraz je wrzucę. E, w ogóle Daria ze Sznurki robiła kiedyś całą kolekcję ubrań wykonanych z kwadratów, bo zrobiła, to było rok temu, taką super akcję, która się nazywała Tęcza do kwadratu. Ludzie z całej Polski mogli jej wysyłać kwadraty właśnie na szydełku czy na drutach dziesięć na dziesięć i ona zrobiła z tego całą kolekcję ubrań, także yy, odsyłam Was do jej na profil, zobaczcie sobie, jakie cuda stworzyła. Wtedy to była akcja charytatywna, pamiętam, że Daria wystawiła wszystkie te ubrania na aukcji, a następnie zysk przekazała na kampanię przeciw homofobii, także super sprawa. Yy, koniecznie odwiedźcie Darię i zostawcie jej trochę yy, serduszek. Ok, i przechodzimy do dwóch ostatnich moich propozycji. Pierwsza propozycja, również taka bardziej zimowa, jest to szalik. Możecie z Granny Square zrobić szalik. Po prostu e, wykonujecie sobie e, tyle kwadratów, ile chcecie. Do-, ustalacie sobie daną szerokość kwadratu e, i potem długość szalika. E, decydujecie o tym, jaki on ma być, e, za pomocą tego, ile kwadratów do niego faktycznie przyszyjecie, więc również bardzo prosta, fajna sprawa. E, I ostatni pomysł, który, który znalazłam i którym chciałam Wam przedstawić, to oczywiście koc. Jest to jeden z bardziej pracochłonnych em, projektów, które Wam tu pokazałam. Myślę, że może i najbardziej pracochłonny. Zależy oczywiście, jakiej, e, jakiej wielkości chcecie zrobić ten koc, ale jeśli chcecie się pozbyć jakichś resztek włóczek, to wiadomo, że e, można taki koc pracować nad nim przez cały rok i potem po prostu kiedyś tam go e, zszyć. Także to wszystko, co chciałam Wam pokazać, czym Wam zainspirować i pokazać, jak wiele możliwości dają właśnie nam te kwadraty na szydełku. W ogóle to, co mi się podoba w tych kwadratach i z rzeczy, które możemy zrobić, to to, że te kwadraty możemy robić w zasadzie wszędzie, bo musimy wziąć tylko szydełko, włóczkę i nie musimy zabierać całego wielkiego e, projektu. Możemy po prostu gdzieś tam w tramwaju czy autobusie Zrobić sobie jeden kwadrat na szybko i, i jakby nie jest to bardzo problematyczne, to nie waży dużo, nie zajmuje nam dużo miejsca, także to jest super i bardzo mi się to podoba. Także korzystamy z ostatnich chwil lata, robimy na szydełku i teraz przejdę do tego, że pokażę Wam, jak zrobić właśnie taki kwadrat i taki kwadrat. Także zostańcie ze mną dalej, przechodzimy do szydełkowania. I zaczniemy od tego kwadratu, już Wam pokazuję, jak go wykonać. Będę korzystać z włóczki Rainbow od Hobbii, jest to sto procent bawełny. E, kolorki wypiszę Wam w opisie. Jest to włóczka, która w pięćdziesięciu gramach ma sto pięć metrów i jest przewidziana na druty trzy i pół milimetra. Do tego będę korzystać z szydełka pięć milimetrów. Zaczynam od najjaśniejszego różowego koloru i wykonuję pętelkę. Pętelkę zakładam na szydełko i zaciskam. Wykonuję cztery oczka łańcuszka. O, zamykam łańcuszek w kółko oczkiem ścisłym. Wykonuję trzy oczka łańcuszka. E, I teraz wykonam piętnaście słupków. E, będą tu takie sekwencje po dwa słupki oddzielone jednym oczkiem łańcuszka. Te moje pierwsze trzy oczka będą stanowiły, e, słupek. Owijam nitkę o szydełko, wbijam się w środek tego kółka, zabieram nitkę, owijam znowu nitką przez dwa, przez dwa. I teraz oczko łańcuszka. Owijam przez środek, zabieram nitkę, owijam przez dwa oczka, przez dwa. Owijam przez środek, zabieram nitkę, przez dwa, przez dwa. Oczko łańcuszka. Owijam przez środek, zabieram nitkę, owijam przez dwa, przez dwa. Zabieram nitkę przez środek, przez dwa, przez dwa. I mam już raz, dwa, trzy, trzy razy po dwa słupki. Muszę mieć osiem takich części. Czyli teraz już mam ich cztery. Oczko łańcuszka i hop do środka. Przez dwa, hop, przez dwa. To była piąta część. Teraz szósta. Hop, oczko łańcuszka, siódmy raz, Oczko łańcuszka i ostatnie dwa słupki. Hop, oczko łańcuszka i zamykam oczkiem ścisłym, wbijam się tutaj w to moje trzecie oczko łańcuszka, przekładam nitkę, hop, przykładam sobie jeszcze nitkę i ucinam tą nitkę. I uciętą nitkę przekładam przez pętelkę, hop, i będę teraz zmieniać kolor. I teraz w każdej tutaj mojej przerwie pomiędzy dwoma słupkami robiłam jedno oczko łańcuszka i w każdej takiej przerwie będę robiła dwa słupki, dwa oczka łańcuszka, dwa słupki i znowu przechodzę do kolejnej, dwa słupki, dwa oczka łańcuszka, dwa słupki i już Wam pokazuję, jak to zrobić. Znowu zaczynam od pętelki, którą zakładam na szydełko. Hop. I zaczynam od zmiany koloru, wbijam się po prostu pomiędzy te moje słupki, hop, w tą przerwę, zabieram nitkę i przez pętelkę. I robię trzy oczka łańcuszka, które będą stanowiły mój pierwszy słupek. I hop, drugi słupek. I teraz dwa oczka łańcuszka i dwa słupki w tym samym miejscu. I teraz nie robię kolejnych oczek łańcuszka, od razu dwa słupki w kolejnej przerwie. Dwa oczka łańcuszka i dwa słupki. I znowu bez dodatkowych oczek po prostu przechodzę słupkami do następnej przerwy. Dwa oczka łańcuszka. I tak robię dookoła. I na koniec znowu zamykam oczkiem ścisłym. Hop, oczko, ucinam nitkę i znowu zmiana koloru. I przechodzę znowu do zmiany koloru. I teraz w tych miejscach, gdzie robiliśmy dwa oczka, będziemy robić siedem słupków. Czyli łączę sobie nowy kolor i wykonuję trzy oczka łańcuszka. I teraz w tym miejscu zrobię jeszcze sześć słupków. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siódmy słupek. I teraz nie dodaję żadnego oczka, przechodzę od razu do tego miejsca, gdzie były dwa oczka, czyli do kolejnej przerwy i wykonuję siedem słupków.
I tak teraz będę robić dookoła. Na końcu oczywiście znowu zamknę oczkiem ścisłym i przejdziemy do koloru fioletowego. I przechodzimy do zmiany koloru. Wbijam się tutaj w oczko pomiędzy dwoma sekcjami siedmiu e, słupków i będziemy tu robić takie e, oczka ścisłe. I tak, pierwsze mamy za sobą, wbijam się w kolejne oczko i hop, kolejne i hop, czyli mam raz, dwa, trzy, muszę zrobić siedem, cztery, pięć, sześć, siedem. I teraz zrobimy słupek. Oplatam, szydełko wbijam aż tutaj pod tą, tą część zieloną, przekładam nitkę, wyciągam mocniej i przez dwa oczka, przez pozostałe dwa i hop. I teraz lecę dalej z kolejnymi siedmioma oczkami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I znowu owijam szydełko, w tą intensywniejszy zielony się wbijam, wyciągam nitkę i raz, dwa. I znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. I znowu słupek. I tak robię dookoła i następnie zmienimy kolor na biały i będzie to już ostatni rząd. Czyli teraz fioletowym dookoła. Przechodzimy do białego koloru i tu też zaczynam od dołączenia sobie nitki. Hop. I od razu wykonuję w tym oczku półsłupek. Hop. I teraz wykonuję cztery oczka ścisłe. Raz, dwa, trzy, cztery. Półsłupek. Hop. Dwa słupki. Raz, dwa. I teraz dwa podwójne słupki. O, owijam sobie nitkę o szydełko dwa razy, wbijam się, hop, przez dwa przez dwa, przez dwa. I teraz robię trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy i znowu owijam podwójnie i w to samo oczko się wbijam przez dwa, przez dwa, przez dwa. I teraz znowu słupek, słupek, półsłupek i cztery oczka. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz półsłupek i znowu cztery oczka, półsłupek, dwa słupki i teraz znowu podwójny słupek, czyli wbijam się przez dwa, przez dwa, przez dwa, trzy oczka łańcuszka i znowu podwójny w to samo oczko. Hop. I znowu dwa słupki, półsłupek, cztery oczka, półsłupek, cztery oczka. I tak zrobię dookoła, będę miała y, ostatni mój rząd białym kolorem. I po odcięciu y, nitki i przewleczeniu jej przez ostatnie oczko, kwadrat jest skończony i wygląda w ten sposób. I przechodzimy teraz do drugiego typu kwadratów. E, już Wam pokazuję, jak zrobić taki kwadrat. Będę korzystać z włóczek Rainbow od Hobbies. Do tego będę korzystać z szydełka o grubości pięć milimetrów. Zaczynam od zrobienia pętelki, którą nakładam na szydełko i następnie wykonuję cztery oczka łańcuszka i łączę je ze sobą tak, żeby stworzył, tak żeby mi się stworzyło takie kółeczko. Wykonuję trzy oczka łańcuszka, które będą odpowiednikiem jednego e, słupka i teraz wykonuję kolejnych piętnaście słupków dookoła, czyli owijam szydełko przez środek, zabieram nitkę, owijam przez dwa, owijam przez dwa. Jeszcze raz Przez dwa, przez dwa. I w spowolnieniu owijam przez środek, zabieram nitkę przez dwa, przez dwa. I mam już raz, dwa, trzy, cztery, pięć. E, policzyłam te pierwsze moje trzy oczka jako słupek. Łącznie muszę ich mieć szesnaście, czyli robię szesnaście słupków. Mam już dookoła szesnaście słupków, wliczając moje pierwsze trzy oczka. Wbijam się teraz w pierwszy mój słupek i przekładam nitkę, przekładam jeszcze raz, obcinam i będę przechodzić do zmiany koloru. Przechodzę teraz do kolejnego koloru i zaczynam od zrobienia pętelki, którą zakładam na szydełko. I teraz będę wbijać się pomiędzy moje słupki z pierwszego rzędu. Najpierw wbijam się pod oczko, zabieram nitkę i przeciągam też przez moją pętelkę, tak żeby móc pracować już na nowym kolorze. Obkręcam sobie nitkę szydełko, wkuwam się pod oczko, zabieram nitkę, przeciągam. I znowu o szydełko, przez to samo oczko zabieram. Mam już pięć oczek na szydełku i jeszcze raz oplatam, przez to samo oczko zabieram. I teraz oplatam szydełko i przez te siedem pętelek przekładam moją nitkę. Hop! I wykonuję jedno oczko. I znowu oplatam, wbijam się w następne oczko, hop, oplatam, oplatam i znowu mam siedem oczek na szydełku i przez wszystkie siedem oczek się teraz przeciągam moją nitkę. I robię jedno oczko. I znowu hop, hop i trzeci raz. I znowu przez siedem i oczko na koniec. I teraz tak dookoła, w każdym oczku pomiędzy moimi słupkami z pierwszego rzędu, czyli takich bąbelków muszę zrobić szesnaście. I zamykam, wbijając się tutaj pod oczko, zamykam oczkiem ścisłym, odcinam nitkę i przechodzimy do następnego rzędu. I przechodzę do kolejnego koloru i znowu zaczynam od zrobienia pętelki i wbijam się tutaj w to miejsce, gdzie było oczko przerwy i przekładam sobie Hop. I teraz będziemy działać analogicznie, ale będziemy działać na słupkach. Owijam sobie szydełko, przekładam i przeplatam przez pierwsze dwa oczka. Owijam, przekładam i przez pierwsze dwa oczka. Owijam, przekładam i przez pierwsze dwa oczka. Owijam, przekładam i przez pierwsze dwa oczka. I mamy pięć oczek na szydełku i przez te pięć oczek przekładam nitkę i robię dwa oczka. I tak samo. O szydełko zabieram przez pierwsze dwa, o szydełko zabieram przez pierwsze dwa, o szydełko zabieram przez pierwsze dwa, o szydełko przekładam przez pierwsze dwa, pięć oczek na szydełku, przez te pięć oczek przekładam i teraz znowu dwa oczka i powtarzam to samo, czyli raz, dwa, trzy, cztery i przez pięć oczek, hop, dwa oczka łańcuszka i dalej jadę tak dookoła. I tak jak w poprzednim rzędzie też zamykam go oczkiem ścisłym. Hop, ucinam nitkę, przekładam i przechodzimy do ostatniego rzędu. Znowu zaczęłam od pętelki i wbijam się tu pomiędzy, hop, i mogę zacząć pracować kolorem czarnym. Zaczynam od trzech oczek i robię dwa słupki w tej samej przerwie. Hop. I teraz przejdę do kolejnej przerwy z poprzedniego rzędu i zrobię trzy podwójne słupki, czyli oplatam nitkę o szydełko dwa razy, przekładam i hop. Przez pierwsze dwa, przez dwa i przez dwa. Znowu dwa razy, przez dwa, przez dwa, przez dwa, dwa razy, raz, dwa, trzy. I teraz robię trzy oczka, raz, dwa, trzy i nadal w tej samej przerwie zrobię znowu trzy podwójne słupki. Raz, dwa, trzy. Oj, hop, drugi i trzeci. Przechodzę do kolejnej przerwy i robię trzy słupki. Raz, dwa i trzy. Przechodzę do kolejnej i robię trzy półsłupki. Raz, dwa Trzy. Przechodzę do kolejnej i robię trzy słupki. Jestem w kolejnym narożu i znowu zrobię tutaj trzy razy podwójne słupki, trzy oczka w łańcuszka, trzy razy podwójne słupki. Potem trzy słupki, trzy półsłupki, trzy słupki i znowu kolejny narożnik i w ten sposób skończę ten kwadrat. I po zrobieniu całego okrążenia kwadrat prezentuje się w ten sposób.
I słuchajcie, to już wszystko. Mam nadzieję, że podobała Wam się taka trochę odmieniona forma filmu. Dajcie znać, co myślicie. I co? Powodzenia w robieniu kwadratów. Także do zobaczenia w kolejnym filmie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i zasubskrybujcie. Hej!